Siemanko, tutaj SuSel. Dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć oto taką wspaniałą pizzę. Yeah, pizzę. Ta, czyli Soul Shielda, tak zwanego. Jest to najlepsza pizza. No chyba tak, raczej najlepsza. Przynajmniej była do patchu tym, co był, na czter-, do, w którym był aktualny czterdziesty piąty level maksymalny. To była najlepsza pizza. No i tak. Ją się kupuje, jej się nie da zdobyć. Tutaj od takiego, o, powiedzmy handlarza. No i proszę bardzo, tutaj jest całe od jeden do ośmiu. Wszystkie kawałki pizzy. I one kosztują dwadzieścia takich, no można powiedzieć, żetonów. I teraz tak. Skąd wziąć te żetony? No więc już wam mówię. Po prostu wystarczy iść do przeciwnej frakcji. Do, znaczy do, no, do przeciwnego obozu. U, smoczek. Nice. O, akurat tutaj są moi. Moja frakcja tutaj. To wiecie, musicie sobie po kanałach skakać i patrzeć, gdzie akurat wasza frakcja jest, bo samemu to ciężko. No i tak. Tutaj zaraz się powinno no, zrespić takie hmm, po prostu potworki. Takie z przeciwnej frakcji. No i po prostu ubijacie, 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 bijecie, nie? I w pewnym momencie się respi boss, a zazwyczaj, znaczy zawsze dwa bossy. No właśnie. Widzicie, zrespił się, no to bijemy. Zazwyczaj są dwa bossy, z których wypadają, sorry za takie małe lagi. Zazwyczaj wypadają takie dwa worki z tymi, z tymi właśnie żetonami i tam dostajecie chyba od jednego do czterech, z tego co pamiętam. I je wymieniacie później. No i cały set. Tam jedno kosztuje dwadzieścia, potrzebujecie ich osiem, czyli sto sześćdziesiąt takich tych. No to jest tak około dwóch godzin siedzenia. Zależy, jak jest dużo ludzi, no to szybciej, jak jest mniej, to wolniej wam pójdzie. Bo te częstotliwość respienia tych bossów zależy od tego, jak szybko zabijacie te mobki, co tu są. No. I stąd wziąć tą pizzę, ale to jeszcze jest nie koniec. To zbyt proste było, prawda? Mamy jeszcze. Mamy jeszcze Takie inne kawałki pizzy, jak na przykład ten. Critical. No wiadomo, critical bardzo jest potrzebny, nie? Akurat na moją klasę, zresztą na wszystkie. Krytyk. Krytyk jest... O, akurat się zrespił, to wam jeszcze pokażę szybciutko. Widzicie? O, jak schodzą szybko. Akurat za tego nie dostałem. Ale za tego dostałem skrzyneczkę. O, widzicie? Pada takie coś. Otwieramy. I dostaliśmy cztery. No.
A clan member has connected to the server.
No i właśnie to się tam wymienia. No i tak. Teraz dokończymy o tych krytykach, bo to jest ciekawe. Jak już wymienimy sobie, to idziemy dropić krytyki. I teraz tak. Wkładamy do broni. Znaczy do broni, do, fu, do tych shieldów. Znajdę, gdzie mam, tu mam dwadzieścia dziewięć, gdzieś tu nie, nie, dwadzieścia dziewięć mam. No ulepszamy, wkładamy takie coś. Potrzebujemy ten proszek. Ten proszek. O Boże. Sorry, że tak ten, no ale widzicie, nie dają, nie dadzą nagrać. No, także ten proszek zdobywa się za niszczenie tych run, albo jakichkolwiek innych. No, dostajecie od jednego do chyba trzech max proszków. A tu widzicie, to jest tanie, więc możecie to kupić, nie musicie się w to bawić. Więc chcę ulepszyć. Wkładamy runkę, zresztą krytyka i widzicie. Od tam dwudziestu dziewięciu do siedemdziesięciu, więc klamy ulepsz i i bam. Mamy trzydzieści dziewięć. W moim przypadku siadło akurat lepsze, więc nic innego się cieszyć. No i pewnie teraz zapytacie, a gdzie dropić te runki? No to już wam mówię. Się dropi na tym, tutaj są daily questy. Zaraz wam pokażę. Możemy się tam przelecieć. Może akurat wyleci jedna. Kto wie. No i... O, tylko sobie ściągnę strój, bo zaczną mi bić. No i to musi być w stroju, to pamiętajcie. Żeby nie było, że, że, że nie działa czy coś, nie? To w stroju. I te runy są na czterdziesty piąty level. To też pamiętajcie.
No tam, znaczy możecie do tych run nie tylko krytyka, możecie, nie wiem, obronę, unik, takie tam. No ale jednak krytyk jest najbardziej potrzebny. Przynajmniej w moim przypadku. No okej, dobra, mamy ten strój. No i to dropi z ogólnie z tygrysów, więc jak ktoś wie, no to się może domyślać, gdzie idziemy. Chodźmy tutaj do teleporta. Nie trzeba mieć party, żeby ten... Żeby to dropić. Te tygrysy dość trochę się respią. No, proszę bardzo. Idziemy sobie tutaj. Na mapie narysuję, jak ktoś będzie chciał, to sobie... To jest gdzieś mniej więcej tutaj. I zaraz wam pokażę,
I've been waiting for you. Your lives end here.
jak to, jak to wygląda to dropienie. A, modliłem się, żeby mnie nie zaatakował.
How dare you sneak in here? Bring it on.
Mhm. Się nie udało.
Come at me, if you dare. This isn't your lucky day.
Tylko sobie nie pomylcie tych runek z tymi, co tutaj dropią, bo tu też dropią, ale są słabsze.
Intruders! Get them! How dare you sneak in here?
O, widzicie, już mamy mamy tygrysy.
Please try again later.
Ojejku. Tutaj jest jeden. Jeszcze jakaś świnka im towarzyszy. A, tu jest drugi. No i zaraz. No, tak myślałem, że mnie przewróci. Hmm. Nie jest je ciężko ubić, tylko ja po prostu słabo walczę trochę. Bo mi nie siadło combo.
O, proszę, i czy dropła? Widzicie? Jest runka. A ta już nie, ale jest esencja. No, też może być. No więc to wyrzucamy. A tutaj mamy, widzicie, i krytyka nam daje. Na przykład mam jeszcze tu gdzieś małą krytykę, no nie wiem. Fajnie, bo tam nam po siedemdziesiąt siadło, nie? Ale, ale tak dobrze nie ma. No, ale ogólnie tu widzicie, tutaj można dropić. Tutaj to dropi. Te tygryski trochę się respią, więc to wiecie, to musicie poczekać. No więc w sumie to by było na tyle o tych runkach, gdzie je zdobyć, jak ulepszać i tak dalej. Nie wiem jeszcze, jakiej formie byście chcieli mieć poradniki. Czy może pokazać wam jakiś dungeon, czy coś też, może tak nagram. Jak robimy dungeona, czy coś w tym stylu. I na pewno jak będziemy robić tego smoka tam, to, to z gildią to pokażę. Potem jak jest no serio ciężko ubić. Tam z pięćdziesiąt osób to tak trzydzieści co najmniej, nie? Ale to z dobrym E Q i tak dalej. No, więc dzięki za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jakieś propozycje macie, to piszcie. Siemanko.